Siemaneczko, siemaneczko, słuchajcie, jakiś czas już troszeczkę nic nie nagrywałem, tak wyszło, natomiast już teraz tego błędu więcej nie popełnię. Dobra, słuchajcie, dzisiaj troszeczkę taki rozgrzewający filmik, kilka słów o niedzielnym spotkaniu Polonii Warszawa z rezerwami ćwierćfinalisty Ligi Konferencji, czyli Lecha Poznań. Po naprawdę fantastycznym spotkaniu i po tym, co czytam, warszawska Polonia remisuje trzy do trzech. I nie jest najlepiej, jeśli mówimy o ewentualnym awansie do e, pierwszej ligi warszawskiej Polonii, czyli takie, takim fajnym skokiem e, krzyżowym, czyli z trzecia liga, druga liga, pierwsza liga. Zobaczymy, jak to się wydarzy. Na razie Polonia jest, e, chowa się za tak zwanymi barażami, ale jeszcze jest kilka spotkań do rozegrania, o czym za chwilkę powiem. Dobra, słuchajcie, Polonia Warszawa remisuje trzy do trzech po bramkach Tomczyka i po jednej bramce i po jednej bramce Michalskiego. Dla Lecha Poznań bramki strzelał dwie Wilak oraz też yy, oraz Pawłowski. W każdym razie było trzy dwa dla Lecha Poznań po pierwszej połowie i e, Polonia rzutem, znaczy rzutem na taśmę w osiemdziesiątej minucie Michalski ten mecz remisuje. W każdym razie Polonia gra dalej. Co jest ważne, co jest ważne, tabela w tym momencie wygląda tak, że e, liderem jest K K S Kalisz. Wiadomo, e, nieprawdopodobna, nieprawdopodobna drużyna, która rozegra swoje półfinałowe mecze Pucharu Polski niebawem z warszawską Legią. Natomiast, natomiast ma po dwudziestu trzech spotkaniach czterdzieści dwa punkty, potem jest Kotwica czterdzieści dwa punkty e, i później są te miejsca już o grę w baraże, czyli Znicz Pruszków, Polonia Warszawa, Wisła Puławy i Olimpia Elbląg. E, Znicz czterdzieści jeden, Polonia trzydzieści dziewięć punktów, Wisła Puławy trzydzieści osiem, Olimpia Elbląg trzydzieści osiem. Stomil Olsztyn, siódma pozycja, trzydzieści siedem punktów, także również liczą się w, w stawce o grę o baraże. Jeśli chodzi o Polonię, nie jest tak źle, gdyż e, tak naprawdę brakuje im tylko trzech, tylko lub aż trzech punktów do Kotwicy Kołobrzeg. E, zdaje się, tam troszeczkę jest gorszy bilans bramkowy, zdaje się o jedną bramkę. E, lub w meczach barażowych, nie pytajcie, musiałbym to dokładnie sprawdzać, nie pamiętam dokładnie. Natomiast o co chodzi? Chodzi o to, że e, w każdym razie e, dobra wiadomość jest taka, że jeszcze jest jedenaście spotkań do rozegrania i Polonia jak najbardziej w tych spotkaniach może się dalej liczyć. Później, zobaczmy, Polonia Warszawa gra w, już momencik, momencik, dwudziestego piątego marca o godzinie piętnastej piętnaście Polonia jedzie do Puław na mecz zakresu Winner drugiej ligi. Również pierwszego kwietnia w Prima Aprilis Polonia Warszawa podejmie Hutnik Kraków. Miejmy nadzieję, że piłkarze Polonii nie potraktują tego meczu również żartobliwie i będą walczyć o kolejne trzy punkty, gdyż są one jakby bardzo ważne w awansie do pierwszej ligi. Dobra, słuchajcie, jeśli chodzi o mecz, o mecz z Lechem, E, warto e, powiedzieć jeszcze składy, przynajmniej Polonii Warszawa, bo to chyba e, to nas najbardziej interesuje. E, Lemanowicz tradycyjnie na bramce, Mikołajewski, Grudniewski, Wełna, za którego wszedł Kowalski-Habarek w siedemdziesiątej piątej minucie, Fadecki, Piątek, którego zmienił Koton w sześćdziesiątej pierwszej, Marciniec zmieniony przez Fidziukiewicza w siedemdziesiątej piątej, Biedrzycki, Aftyka w sześćdziesiąta szósta minuta, Bajdur w sześćdziesiątej szóstej minuty również zmieniony przez Michalskiego. Eee, no ten, wiadomo, Kluska. Słuchajcie, jeśli chodzi o mojego ulubieńca, nie wiem w sumie czemu mojego ulubieńca, jakoś już tak się, od, odkąd, odkąd gadam o Polonii, to Fidziukiewicz był moim takim ulubieńcem, gdyż przecież przychodził jako lider strzelców drugiej ligi poprzedniego sezonu z Motoru Lublin. Natomiast chyba e, mógłbym, ja wiem, ja rozumiem, że są różne takie sytuacje typu kontuzje, nie kontuzje, nie wiem, gorsze samopoczucie i tak dalej, jednak e, Fidziukiewicz chyba powolutku do niego dota, dociera e, metryka. On się robi coraz starszy, więc już może nie być aż tak skuteczny, jak był w ostatnich latach. Miejmy nadzieję, że się mylę i że tak nie będzie. W każdym razie, e, jeśli chodzi o frekwencję na meczu, było tysiąc osiemset kibiców. Chciałbym w związku z tym również pozdrowić mojego serdecznego kolegę Michała, z którym miałem być na meczu. Michał, sorry, pisaliśmy, nie wyszło. To się wydarzy, <laughs> to się wydarzy prędzej czy później, natomiast, ym, natomiast no niestety nie pierwszego kwietnia. Jeżeli będę mógł się przejść na ten meczyk, to dwudziesty dziewiąty kwiecień, Michał z Zagłębiem Lubin, rezerwy również. Ten mecz, no mam nadzieję, że już wreszcie już się nic nie stanie. Dobra, słuchajcie, jeśli chodzi o kilka, kilka newsów, to jeszcze może coś przeczytamy na temat w ogóle całego meczu. Gol dwadzieścia cztery pisze. Tydzień temu podopieczni Artura Węcki ponownie wygrali z rezerwami Zagłębia Lubin dwa do jednego. Wiadomo, o kogo chodzi. W dwudziestej trzeciej kolejce winner drugiej ligi rezerwy kolejorza podzieliły się punktami z walczącą o awans Polonią Warszawa trzy do trzech. Kapitalny występ zanotował Filip Wilak, to prawda, który swoimi trafieniami udowodnił, że jest graczem na miarę pierwszej drużyny Lecha Poznań. Warto dodać, że od pierwszej minuty w ekipie gospodarzy pojawił się e, zawodnik Lecha Poznań Paweł Tomczyk. Od, e, już od początku spotkania gospodarze częściej dochodzili do głosu. Już w pierwszej akcji czarne koszule przeprowadziły atak prawą stroną boiska. Futbolówka trafiła do niepilnowanego w polu karnym Bartosza Biedrzyckiego, lecz ten znacznie się pomylił i piłka poszybowała nad bramką Lechitów. Znakomicie, w, znakomi, znakomicie odpowiedzieli goście. Po akcji z lewej strony boiska cudownym strzałem za pola karnego popisał się Filip Wilak. Zdobył e, bramkę dziesiątą w tym sezonie i otworzył wynik spotkania w piątej minucie. Bramkę można zobaczyć poniżej. Oczywiście za chwilkę pod filmikiem linka z Gol dwadzieścia cztery w stawie. Po szybko strzelonej bramce podopieczni Artura Węski e, zdominowali rywala. Do niezłej sytuacji doszedł Szymon Pawłowski, lecz, bra, lecz bramkarz gospodarzy był bardzo dobrze dysponowany i sparował piłkę na rzut rożny. Kolejne minuty to następne akcje gości, w których piłka nieznacznie mijała bramkę Polonii. To prawda, troszkę było sporo w tym szczęścia. W dwudziestej drugiej minucie czarne koszule odpowiedziały strzałem w polu karnym, lecz kapitalną interwencją popisał się Ma- Mateusz Mędrala po strzale Marcina Kluski. Z czasem gospodarze częściej dochodzili do głosu i do głosu i w dwudziestej piątej minucie po niefortunnej interwencji młodego golkipera Lecha Poznań piłka odbiła się od Pawła Tomczyka, który z najbliższej odległości skierował piłkę do bramki. siedem minut później to Gio Citaiszwili popisał się podobnym zagraniem jak w meczu ze Śląskiem, podając do rywala i gdyby nie interwencja Mateusza Mędrali, to podopieczni Rafała Smalca wyszliby na prowadzenie. W końcu Polonia dopięła swego w trzydziestej szóstej minucie. Tomczyk ponownie wpisał się na listę strzelców po podaniu Bajdura. Minutę później goście odpowiedzieli. Po dośrodkowaniu Caj, Czajwlego, przepraszam bardzo, Filip Wilak odegrał piłkę głową do Szymona Pawłowskiego, a ten perfekcyjnie złożył się do strzału i wyrównał ten stan rywalizacji. Ten mecz był szalony. Filip Wilak w czterdziestej drugiej minucie ponownie dożył z dystansu i tym razem z lewy, w lewy róg bramki i miał na swoim koncie już dwa gole. Po zmianie stron, czyli było trzy dwa dla Lecha. Po zmianie stron Lechici cofnęli się natomiast poprawnie, radzili sobie w obronie niskiej. W drugiej części spotkania częściej do głosu dochodzili gospodarze i przyniosło to owoce w osiemdziesiątej minucie. Strzelcem wyrównującej bramki został Mateusz Michalski, który wszedł kilkanaście minut wcześniej. Okazję do wyprowadzenia Lechitów ponownie na prowadzenie miał Patryk Goguł, a lecz ten nie odnalazł się w polu karnym i jego strzał znacznie minął bramkę. Wynik rywalizacji nie, nie uległ już zmianie i spotkanie zakończyło się podziałem punktów trzy do trzech. Słuchajcie, warto zaznaczyć, że w meczu padło trzydzieści sześć strzałów, co nie zdarza się zbyt często, a co często zdarza się na tych niższych szczeblach rywalizacji. Jeśli chodzi o niższe szczeble rywalizacji, też będę teraz starał się mówić o każdym meczu Ursus, Ursusa Warszawa, gdyż tak jak zacznie powtarzałem, bardzo mnie interesują wszystkie spotkania, znaczy wszystkie, <laughs> interesują mnie spotkania tych tutaj warszawskich i okolicznych drużyn, gdyż bym bardzo tego sobie życzył, żeby wszystkie, przynajmniej Polonia grała w Ekstraklasie, a Ursus by grał przynajmniej w drugiej lidze, by sobie grały w tych wyższych ligach, tak. Co chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że w następnych dniach odniosę się do tego, co myślę o stadionie Polonii Warszawa. Nie będą, znaczy kibice Polonii mnie już troszeczkę znacie, ci, którzy to oglądali przynajmniej pół roku temu, wiecie, że nie jestem kibicem Polonii, ale jestem za tym, żeby Polonia grała w Ekstraklasie i dopóki ta nie zagra w Ekstraklasie, ja będę sobie gadał o Polonii, bo szczerze bardzo lubię ten temat, tak samo jak teraz zacznę o Ursusie Warszawa. Jeśli chodzi o sam stadion, koszta związane z tym, z, z budżetu miasta, tu jestem troszeczkę na nie, ale o tym powiem później i to nie jest tak, że y, totalnie Boj, bojkotuję ten pomysł, absolutnie nie, tylko, tylko nie w ten sposób, przynajmniej moim zdaniem. Również powiem sobie jeszcze kilka rzeczy na temat meczów reprezentacji Polski, wywiadów z naszymi piłkarzami intelektualistami i też chyba nie odniosłem się ani razu do tego, co tak naprawdę myślę o tej całej aferze, tej aferze z ewentualnymi pieniążkami dla naszych reprezentantów, którzy mieli ją uzyskać za fantastyczny sukces, jakim był jedna ósma finału, gdzie przegraliśmy z Francją jeden trzy po drugim poprawionym rzucie karnym przez Roberta Lewandowskiego. Tak to byłoby lekkie zero trzy. W każdym razie o tym też nie mówiłem i powiem, dlaczego jestem w tej chwili, jeśli chodzi o reprezentację, w tej postaci, jaką ona jest, na nie. Tak samo jako kibic Legii też jestem już od paru lat na nie, dopóki ten zarząd Legii będzie się, dopóki ten zarząd Legii będzie rządził, bo to, bo to jest jedno wielkie nieporozumienie, co tam się dzieje i tej Legii nie kibicuję. Znaczy kibicuję Legii, ale nie w tej postaci, jaką ona jest teraz. To chciałem powiedzieć. Dobra, dobra, słuchajcie, jeśli chodzi o Polonię, to dzisiaj tyle. E, czwarte miejsce jest na razie miejsce barażowe. Wiadomo, że w barażach trzeba wygrać dwa spotkania. Dadzą radę. Natomiast miejmy nadzieję, że te trzy punkty e, e, pykną. E, Boże, kurczę, przepraszam. E, że te dwa punkty, że te trzy punkty pykną mm, Kotwicy Kołobrzeg. Tym bardziej, że Kotwica Kołobrzeg już nie jest w tej formie, jaką była na początku sezonu. Oni tam chyba wygrali dwanaście czy trzynaście spotkań z rzędu. Pomylcie mnie, poprawcie mnie, jeśli nie. W tej chwili Kotwica Kołobrzeg e, w ostatnich dwóch, w ostatnich pięciu spotkaniach zdaje się dwa razy zremisowała, dwa razy przegrała, tylko raz wygrała. Natomiast w ostatnich spotkaniach, natomiast Kalisz to jest ta drużyna, której bać się powinniśmy najbardziej, gdyż tam naprawdę ta ekipa po szale zwycięstwa nad Śląskiem Wrocław e, idzie teraz e, mocno, chyba siedem czy, czy siedem czy, czy osiem punktów w ostatnich, osiem nie może być, siedem, siedem punktów w ostatnich trzech spotkaniach. Także, także, także tak, dobra. E, to jeśli tyle, jeśli chodzi o drugą ligę. Także jutro, jutro coś o Ursusie. E, jutro też coś chyba wrzucę na temat tej reprezentacji. I o tym też, co tak naprawdę myślę o całym tym takim bzdurnym gadaniu przez dziennikarzy na temat D N A piłkarskiego, albo że ktoś jest geniuszem w piłce nożnej. To jest, to jedną rzecz jest bzdurą, druga rzecz jest bzdurą, bo w piłce nie ma geniuszy. Piłka nożna też nie ma D N A. I też co myślę o w ogóle ostatnio w ogóle futbolu. Troszeczkę mi ostatnio przeszło, po, tak w trakcie Mistrzostw Świata poczułem taki totalny przesyt w ogóle futbolem. Powiem szczerze, nie chciałem się w ogóle już tego oglądać, ale wiadomo, że serce kibica mniej więcej działa tak, że yy, no, że po jakimś czasie jakoś się regenerujemy. Więc ja się zregenerowałem, ostatnio zacząłem sobie delikatnie tam troszeczkę ligę angielską oglądać, Liverpool siedem zero z Manchesterem jeden z Julią, z Julią oglądaliśmy, cudowny mecz, pomimo że Liverpool w tym sezonie prawdopodobnie nic nie wygra, znaczy prawdopodobnie, na pewno nic nie wygra, to chociaż to siedem zero tak troszeczkę e, łagodzi to, to serce kibica. Fajny meczyk, e, dla kibiców Liverpoolu oczywiście. Dobra, jutro, jutro będzie coś o D N A, o kapitanach, o geniuszach, e, też reprezentacja Polski, która niebawem zagra z Czechami, oraz, oraz Stadion Polonii. To są, to są te tematy, które, które będę chciał poruszyć jutro, pojutrze i w następnych dniach też na bieżąco będę sobie gadać, bo e, wracam powolutku do formy. Dobra. Życzę wszystkim kibicom Polonii miłego popołudnia, trzymajcie się i cześć, pa pa.